Dzień dobry Państwu, nazywam się Barbara Kubrak, jestem aktorką, mam czterdzieści jeden lat, mieszkam w Warszawie. Ukończyłam szkołę aktorską Laboratorium Meisnera, Meisner Institute Poland. Dokształcam się również w technice Demidowa oraz technice Czabak. Jestem aktorką serialową, jeśli chodzi o rynek reklam, jestem osobą praktycznie nieograną. Gram w teatrze, w spektaklu Lepiej nie będzie. Najbliższy spektakl odbędzie się w kwietniu. Zapraszam serdecznie. Jeśli chodzi o moje dodatkowe umiejętności, jest to przede wszystkim jeździectwo. E, oprócz tego świetnie jeżdżę na nartach, mam czynne prawo jazdy kategorii B oraz własne auto, bardzo dobrze jeżdżę samochodem i bardzo to lubię. Um, uwielbiam podróże, uwielbiam gotować, uwielbiam tańczyć, no i oczywiście uwielbiam pracować na planach filmowych i planach reklamowych. To jest po prostu coś, co sprawia mi również ogromną przyjemność i jest to po prostu najlepsze połączenie, jakie może być, czyli połączenie pracy z czymś, co się tak naprawdę kocha. Um, Znam bardzo dobrze język angielski oraz znam podstawy języka rosyjskiego. Z mojego pierwszego wykształcenia jestem kosmetologiem po Uniwersytecie Medycznym z Torunia. Następnie ukończyłam również zarządzanie zasobami ludzkimi. A aktualnie zajmuję się tylko i wyłącznie aktorstwem oraz moimi dziećmi. Zapraszam Państwa serdecznie do współpracy. Dziękuję serdecznie, Barbara Kubrak. Jeszcze chciałam tylko dodać, że reprezentuję agencję Casting Studio.